I co pan tu słucha? Proszę pana, proszę.
Damy. Bagażnik otworzyć.
Proszę wysiąść, silnik wyłączyć.
Chwileczkę, chwileczkę.
Dokumenty proszę.
A czy ja tu mogę stać, panowie? Dokumenty?
Dokumenty.
I proszę dać głośniej to, co leciało przed chwilą.
Ale to radio jest.
Ale proszę dać głośniej.
Ale to radio jest.
Proszę się nie wygłupiać, głośniej proszę dać. Proszę głośniej, bez dyskusji. Co to jest? Jakie paciorki, jakie panie? Zwariował do cholery! Człowieku!
No to zdjęcia są takiego, co, co.
Proszę pana, pan wiesz, co jest na tych zdjęciach? Czy pan nie wie, co jest na tych zdjęciach?
No dobrze, kiedy ja mogę pojechać stąd?
Proszę pana, wiesz pan, co to jest, czy pan nie wie, co to jest? Ja pana nie będę informował pana. Ale za coś takiego to jest poważne, proszę pana, wykroczenie.
Ale dlaczego?
Proszę tutaj.
Weź tam za, sprawdź, sprawdź.
Ale, ale tam nic nie ma, panowie, czysto, no trochę, trochę nie sprzątałem.
No nie. Czy tu coś jest, czy tu coś nie ma?
Panie, stój pan tutaj.
To my powiemy, kolego.
No znowu ten lewy wieczór.
Znowu lewy?
Ale prawym można nadrobić.
Wiesz co? Od jakiegoś czasu coś ciągle ciśnie mi się na usta.
Słucham. Mianowicie coś a propos policjantów może.
Ty chyba to wiesz. Może ty to powiesz.
Obłudni jak cała czwarta R P.
Dokładnie myślę tak samo.
Szczęść Boże, ojcze. Tadeo.
Szczęść Boże, chłopcy.
Chcielibyśmy raport złożyć mały, bo mamy tutaj parę rzeczy do, do przedstawienia.
Raport? Jaki ra... A, no.
O, mała konfiskata była.
Rozumiem, że gadżety macie.
Tak, tak.
Jestem z was dumny, chłopcy.
O piętnastej trzydzieści.
O piętnastej.
Tak jest, w tym samym miejscu.
Do widzenia.
Tak jest, szczęść Boże.
Załatwione?
Nie wiem. Znaczy nie, załatwione chyba.
Jedziemy.
Idziemy. O.
Jaskółeczko. Chodź do ojca, jaskółeczko. Chodź. Cholera!
Chore, cholerne ptactwo.
Przepraszamy, którędy nad jezioro?
Przyborek będzie w lewą stronę.
Dziękujemy.
Stary facet, co on tu robi, człowiek?
Mamy coś dla ojca, ucieszy się ojciec.
Co macie? Papierosy macie dla ojca, przecież mówiłem wam, cholera na spowiedzi, że papierosy to wróg.
Zapomnieliśmy.
Ostatni raz.
Zapomnieliśmy się ojciec.
Ostatni raz.
Dobrze, ojcze, niech się ojciec nie denerwuje. Tutaj konfiskata była.
To jest zamach na prywatność.
To jakaś kurwa woda, bracie. O, a mówił, że nie ma. O kurwa. Wygląda podejrzanie.
Którego? Co to jest?
Co tam tutaj?
Ale co to jest?
Co to jest? Stary, co, co to jest? Co to jest?
O, ho, ho.
Nie wiem. Jak to nie wiesz?
O, ho, ho.
A to?
No to są jakieś...
Stary.
O, ho, ho, bracie.
Wiesz, co to jest?
Nie wiem.
Bracie, to jest, to jest zakazane, to jest pedofilia, bracie, to takiej muzyki nie wolno palić, bracie.
Ale no przecież to jest... Przecież miało być czwarte R P.
Czwarte R P? Bracie, to jest czwarte R P.
Dobra, stary, idziemy.
Pójdę z nami, pogadamy.
Nie pójdę, ale ja nigdzie nie idę.
Takiego jednego żeśmy delikwenta złapali.
Piccolo, pic... No pokaż dalej, synu.
Nie cieszy się ojciec?
Bajki. Nie cieszy się ojciec? A twój ojciec by się cieszył, chłopaku? I co to jest?
No jak to co?
Myślicie, że co ja z tym zrobię?
No konfiskata była.
No ale no co, ale co to jest w ogóle?
No znaleźliśmy go, miał to, do tomu żeśmy mu zabrali.
No to jeszcze, to jeszcze, to jeszcze ujdzie, ale... Następnym razem, następnym razem, jeżeli mnie znowu tak zawiedziecie, to w ogóle kurcze pieczone.
Ojcze, ojcze, nie, ojcze, ojcze, jeszcze nie, jeszcze nie. Pokaż, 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 pokaż.
Ojcze, on jeszcze miał coś takiego w samochodzie.
No to się pytałem, czy wszystko.
To może ojca...
No przecież Bóg, Bóg was za to pokara. Co to jest? Pokaż mi to. O, o.
Ten, ten, tego.
Ten? No to przecież to nie jest ten sam nawet. Czy to jest ten sam?
To jest ten właśnie, to jest ten.
To jest, to jest ten.
To jest ten, dokładnie ten.
Ten, a nie, a jak nie ten. Ale jego mi znaleźć. Wy nie wiecie, kto to jest.
My się tylko możemy domyślać, ojcze, co to jest.
Wy to macie przywieźć. Szczęść Boże.
Bogiem.
Cholera, prawdziwy Michael dzisiaj. Tylko ja go będę miał. Hehe.